Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Federacja K S W zapowiedziała swoje kolejne gale, poznaliśmy też pierwsze nazwiska, więc myślę, że warto to sobie omówić, więc dzisiaj skupimy się na gali z numerkiem siedemdziesiąt pięć, gdzie walką wieczoru będzie wyczekiwane przez fanów starcie o pas w kategorii półciężkiej. Jak wiecie, waga dziewięć trzy jest bardzo zaniedbaną dywizją tej federacji, zawsze brakowało zawodników, walk, a nawet jeśli zaczynało to wyglądać dobrze, to za chwilkę to wszystko się zepsuło. W ostatnich latach no częściej jednak rzucano Narkunowi super fighty niż jakieś fajne zestawienia drabinkowe, no bo też jakby ich nie było, tak? Jedynie Erslan i Marcin Wójcik zapracowali na walkę o pas zwycięstwem, czy ich nawet serią, ale no do walki o pas jednak jeśli już dochodziło, to jednak częściej byli to debiutanci, dlatego no nigdy nie wyglądało to jakoś mega dobrze. Ale no teraz jednak dzięki temu, że K S W organizuje więcej gal, więcej tych walk zaczyna się pojawiać, no to też ta jakby dywizja zaczyna w ogóle się budować i no coś można już z tego wyczarować. No a fakt, że pas zmienił właściciela, też sprawia, że w końcu zobaczymy coś nowego w tej kategorii i być może faktycznie od teraz będzie nam się lepiej te pojedynki półciężkich oglądało. Na pewno póki co zapowiada się to dobrze. Zacznijmy może od tego, że starcie Ibragima Chuzhigaeva z Iwanem Erslanem to starcie, w którym, no jak wiemy, nudy nie będzie. Erslan przyzwyczaił nas do tego, że no decyzji w rękach sędziów e, nie pozostawia, a Chuzhigaev swoim zwycięstwem z żyrafą potwierdził swój wielki potencjał, a no tych chłopaków właśnie różni to, że jeden z Narkunem przegrał, drugi wygrał. Oczywiście Erslan jest zawodnikiem o mniejszym doświadczeniu, więc podchodząc do Narkuna, no wiedział, że jest to dla niego najważniejszy pojedynek w karierze. Stawką tego starcia był też pas, więc no jakby dużo było do ugrania, ale być może też tak fizycznie, psychicznie nie był jeszcze gotowy na taki właśnie pojedynek, a być może właśnie potrzeba było stoczenie takiej walki, poniesienia w niej porażki, aby po prostu stać się zawodnikiem mocniejszym, bo jakby no atuty ma po swojej stronie, tak? Ma mocne uderzenie, agresję, która no pozwoliłaby mu ten pas zdobyć. Czasami właśnie taka porażka też jest potrzebna i sprawia, że zawodnik progresuje. Taka porażka daje więcej niż seria kilku wygranych. No i jakby już podchodząc drugi raz pod walkę o pas, dokładnie ten zawodnik będzie wiedział, co poszło źle, no i co można poprawić, aby tym razem wyszło dobrze i na pewno będzie też zawodnikiem dużo mądrzejszym w tym kolejnym starciu. Pamiętajmy, że od tamtej walki z Narkunem Erslan wygrał trzy pojedynki, z czego wszystkie jakby wygrał przez nokauty w pierwszych rundach. No a to pokazuje, że jest to zawodnik naprawdę topowy i na pewno na walkę o pas zasługuje. Tylko po drugiej stronie mamy zawodnika, który w federacji A C A był jednym z najlepszych, mimo że nie toczył walk pięciorundowych, to kiedy podchodził do starcia z Narkunem w nowej dla siebie kategorii, to był w stanie te dwadzieścia pięć minut bez problemu, e, zawalczyć i myślę, że właśnie im dłużej ta walka będzie trwać, e, tym gorzej dla Chorwata, no bo jest on zawodnikiem i większym i pewnie tych kilogramów zbija więcej i przede wszystkim no jego atutem jest to, że ma silny cios, więc jakby no jest finisherem, który z natury będzie szukał tego skończenia, zaś Ibragim, mimo że ma no też trochę tych skończeń, to jednak wydaje się być zawodnikiem, który na siłę jakby tego finiszu nie szuka, tylko potrafi tę walkę rozgrywać tak, aby po prostu ją wygrać w najbardziej dominującym stylu. Na pewno dla mnie tutaj faworytem będzie Ibragim, no bo nadal tego doświadczenia ma zdecydowanie więcej. Samo też to, że wygrał z Narkunem, pokazuje, że jest ten level wyżej, ale też nie wydaje się być zawodnikiem, który dałby się zaskoczyć tymi mocnymi ciosami Erslana, ale na pewno też nie skreślam Chorwata, bo to jest kategoria półciężka, te ciosy tutaj naprawdę ważą i każdy z nich może być tym ostatnim, a jeśli wyciągnął tutaj Iwan odpowiednie wnioski ze swojej ostatniej porażki, to jest w stanie ugrać wiele. Zobaczymy, czy ostatecznie ten pas zmieni właściciela, ale tak czy owak jest to starcie, które naprawdę elektryzuje. Dalej mamy co-main event, czyli starcie Damiana Stasiaka z Robertem Ruchałą. Jest to starcie, które jest bardzo istotnym pojedynkiem kategorii piórkowej. Być może zwycięstwo Roberta zapewni mu walkę o pas, więc trzeba będzie przyglądać się właśnie tutaj temu pojedynkowi. Ale myślę, że przede wszystkim jest to test dla Roberta. On prezentuje się fenomenalnie, rozbija rywali raz za razem, jest niepokonany, ale faktycznie z przeciwnikiem pokroju Stasiaka no nie miał okazji e, jeszcze walczyć. Myślę, że Najlepszy rywal, jakiego pokonał, to Patryk Kaczmarczyk, ale jakby w tej klatce tak miło się go ogląda, że ciężko jest mi powiedzieć, aby no miał sobie w tym starciu z Damianem nie poradzić. Jest tak dominujący, że po prostu no nie widać jego słabych stron. Natomiast, tak jak mówię, nie będzie to łatwa walka, dlatego jest to też mega starcie, nie tylko dla kibiców, nie tylko dla tych zawodników, ale tak jak mówiłem na początku, dla tej kategorii, tak? Bo zwycięzca na pewno będzie niezwykle istotny, no i będzie brany pod uwagę jako przyszły pretendent, więc dla mnie jest to bardzo interesujące właśnie z tego względu. Wiemy oczywiście, jak walczy Damian Stasiak, jest niebezpieczny zawsze i ciężko będzie go po prostu przyłamać, ale też wiemy, że Robert w tych swoich pojedynkach ciągle idzie do przodu, ciągle jest w ataku i widać, że po prostu jest głodny tego sukcesu i to jest pewnie dla Damiana trudne, bo trzeba będzie go zastopować nie tylko w walce, ale też tą całą jego karierę, która no, idzie jak burza. A jakby ostatnimi czasy Damian miał różne momenty, walka z Raciciem była rozczarowaniem, natomiast kolejne dwa starcia rozbudziły nadzieję i faktycznie można było go już powoli zestawiać z Saladinem, no ale walka z Eskijewem, która była dobrą walką, w której Damian do końca się nie poddał, no jednak pokazała, że troszeczkę jest do poprawy. Myślę przede wszystkim mentalnie, tak? I też takie prowadzenie walki od początku do końca, bo Damian jakby dopiero w końcówce tej walki się otworzył, a z początku no nie poszło to tak, jakby mogło. Więc tutaj myślę pytanie, jakiego my Damiana Stasiaka zobaczymy, bo to głównie od niego będzie zależeć, czy to on będzie nadawał tempo tej walce, czy jednak zagra w grę rywala, którą no, będzie starał się tutaj Robert narzucić. I to jest na pewno dla mnie bardzo ciekawe, ale nie mogę powiedzieć, że mam tutaj jakiegoś faworyta, tak naprawdę każdy jest w stanie to wygrać, ale jak się to potoczy, no ciężko przewidzieć, więc zarówno co-main event, jak i main event jest starciem, gdzie naprawdę możemy spodziewać się wszystkiego, więc za te dwa starcia naprawdę mega brawa. No i na koniec został ogłoszony Michał Martinek, a więc czeka nas starcie w kategorii ciężkiej. Myślę, że też jest to bardzo fajne, że o tej ciężkiej nie zapominamy. I jeśli będzie tutaj rywalem Martinka Daniel Omielańczuk, no to też mnie to bardzo będzie cieszyć, chociaż myślę, że jest to chyba bardziej jak pewne, że do tej walki właśnie dojdzie. Przede wszystkim obóz Daniela Omielańczuka chciał tej walki. Część kibiców pewnie też, przede wszystkim ta część, która śledziła poczynania tych zawodników w ich poprzedniej organizacji, gdzie ich wspólna walka no też byłaby możliwa, więc fajnie, że do niej dojdzie właśnie na K S W.
Jeśli do tego właśnie zestawienia dojdzie, no to mamy walkę, w której zwycięzca w przypadku wygranej otrzyma bardzo dużo, no bo Martinek jest po jednej wygranej, kolejne zwycięstwo, tym bardziej z Danielem Omielańczukiem, może tak jak i Praselowi, zapewnić walkę o pas. Natomiast Daniel powalczy tutaj o pierwsze zwycięstwo w K S W, jemu ta wygrana jest niezwykle potrzebna, ale jeśli już ją uzyska, no to wbije się od razu do top pięć, e, gdzie to też sprawi, że na pewno kilka fajnych walk będzie można zrobić, chociaż jak słyszę, że Stosić unika walki z Danielem, no to trochę mnie to rozczarowywuje, bo prędzej czy później do tej walki będzie musiało dojść, jeśli obaj chcą walczyć o pas, ale jeśli nie, to za chwilkę to spowoduje taką sytuację, że będziemy robić same rewanże, no bo zawodnicy będą siebie unikać, no ale póki co na razie jesteśmy w stanie e, to fajnie jeszcze ograć, a walka Martinek-Omielańczuk to walka, którą Daniel jest w stanie wygrać i to tak jak za starych dobrych czasów. Myślę, że ten pojedynek można tutaj fajnie wykorzystać, przede wszystkim aby zaliczyć jakiś fajny knockout. Myślę, że ta walka i tutaj mm, przede wszystkim to zestawienie jest bardzo istotne dla całej kariery Daniela. No tutaj nie można sobie pozwolić na porażkę, ale pewnie też y, od tego pojedynku zależy przyszłość kategorii ciężkiej, bo jeśli Daniel wygra, to być może tylko jedno zwycięstwo będzie go dzielić od walki o pas, być może właśnie zwycięstwo ze Stosiciem. No a tak jak mówiłem, jeśli wygra Martinek i to przed czasem, czy choćby nawet na punkty, no to będzie po dwóch zwycięstwach, więc będzie najbliżej tej walki o pas. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co jestem ciekaw, jak wam się podoba to, co K S W przygotowało dla nas na kolejną galę. Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie, no i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.